Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Tym razem spróbuję sobie ogarnąć zwolnienie z opłaty za parkowanie w centrum tego pięknego miasta. No bo w sumie czemu mam nie skorzystać z takiej możliwości, skoro nasze miasto na to zezwala i jest to jedna z zachęt do wybrania napędu hybrydowego. Znajduję się właśnie przy Miejskim Zarządzie Dróg w Kielcach i mam nadzieję, że właśnie w tej instytucji uda mi się tą sprawę ogarnąć. No, okazuje się, że tym razem nie trafiłem, bo to nie ten urząd. Czyli trzeba się ponoć zgłosić w strefie płatnego parkowania. No i jestem już z powrotem w ścisłym centrum. Idę teraz jeszcze raz zapłacić za parkowanie, ale mam nadzieję, że to już jest ostatnie moje płacenie za parking w strefie płatnego parkowania w Kielcach. Dobra, udało się chyba zapłacić. Nie wiem, co za mózg wymyślił u nas w mieście. Patrzcie, taką piękną klawiaturę w układzie ABCD. Przecież no, każdy ma taką u siebie na komputerze, więc wpisanie numeru rejestracyjnego to jest żaden problem. No dawaj ten bilet. No i dobra, jestem pod urzędem. Kolejny. Tym razem obsługa strefy płatnego parkowania. O, też parkomat stoi. Jak miło. Dobry. Mam takie pytanie. Posiadam samochód hybrydowy i podobno można bezpłatnie parkować. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
O, no i już udało się. Co prawda w miękkim dowodzie nie ma wpisanego oznaczenia, że jest to pojazd hybrydowy. Na szczęście ubezpieczyciel, od którego mam polisę do tego samochodu, zaznaczył, że to jest pojazd hybrydowy, no i to wystarczyło, także nie musiałem biec jeszcze i szukać gdzieś w samochodzie świadectwa homologacji czy jakichś tam innych dokumentów, w których by było zaznaczone to, że mamy do czynienia z pojazdem hybrydowym. I kontroler chodząc, co prawda nie ma żadnej naklejki na samochodzie, żadnego dodatkowego oznaczenia, poza oczywiście fabrycznymi. Natomiast również w systemie ma informację, że taki pojazd jest zwolniony z konieczności opłaty. Niestety dotyczy to tylko strefy płatnego parkowania, także cały czas parkując gdzieś na parkingu wielopoziomowym czy na parkingu zorganizowanym na placu, nigdy nie pamiętam, jak on się nazywa, chyba Plac Wolności, będzie trzeba uiścić stosowną opłatę. Dajcie znać, jak jest ta kwestia rozwiązana w innych miastach i czy człowiek taki przyjeżdżający z zewnątrz również może z takich dodatkowych przywilejów skorzystać, czy są one zarezerwowane tylko dla mieszkańców. A na dzisiaj to tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!